Hej, siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony matruner kropka p l, witam was w kolejnym odcineczku. Moi drodzy, dzisiaj zaczynamy nową, słuchajcie, tak jakby troszkę serię, y, już kiedyś coś takiego było u mnie na kanale, ale tym razem będzie dosyć ciekawiej. Cześć, y, Kacperix, siemanko.
Cześć Matruner, siema.
No, widzicie, jest z nami dzisiaj Kacperix, także moi drodzy, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku mamy pojedynek, uwaga, Leon versus Colt, więc na samym starcie napiszcie w komentarzu, która postać według was jest lepsza, słuchajcie. No i uwaga, uwaga, będziemy budowali oczywiście bazę w ciągu, e, będziemy mieli na zbudowanie tej bazy osiem minut, a następnie walkę i to właśnie wy wybieracie e, w ankiecie w prawym górnym rogu, która postać według was wypadła lepiej, lepiej walczyła, lepszą bazę zbudowała i możecie napisać o tym w komentarzach. Słuchajcie, na dzisiejszy odcinek przygotowaliśmy walkę Colt versus Leon, no i kolejny będzie, słuchajcie, Shelly versus e, Spike, więc zobaczymy, które postacie przejdą dalej, słuchajcie, do półfinału. Jeśli wam się coś takiego spodoba, koniecznie zostawcie e, na przykład pięć tysięcy łapek w górę i słuchajcie, mam nadzieję, że będzie właśnie więcej takich odcineczków i chcielibyście zobaczyć, która postać z tych wszystkich postaci przejdzie do finału i wygra, więc to naprawdę będzie fajne, bo nawet na live'ie będziemy mogli to zrobić, jeśli wam się ta seria spodoba. Co ty, Kacperix, na to? Może na live'ie by, byśmy zrobili taką ostatni finałowy odcinek, jeśli ludziom się spodoba.
No.
Co ty na to?
No fajny pomysł, fajny pomysł, naprawdę fajnie by to wyszło. To na... No ale na razie musimy zrobić tutaj, co mamy do zrobienia w dzisiejszym odcinku, co nie?
Dobrze, dobrze, stary. Zacznijmy od tego, że, że będziemy losowali bronię, słuchajcie. Od tego zaczniemy. A więc tak, stary, jako iż jesteś tutaj gościem, proszę bardzo, możesz sobie wybrać miecz, który będziesz oczywiście e, mógł tutaj... O, dobra.
Dobra, okej. Mam jakiś netherowy miecz, coś takiego, Nether Scorpion Sword.
Co to za mieczyk? Okej, dobra, dobra, to teraz ja odparam. Dobra, a ja tutaj Frost Scorpion, ty, to jakiś mroźny, to będę cię zamrażał, stary, normalnie, wiesz?
No, <laughs> dobra.
O, dobra, lecimy do kolejnych rzeczy. Tutaj mamy, słuchajcie, takie pomocnicze rzeczy, więc będą spoko do budowania yy, i do... No dawaj, stary, możesz losować.
Okej, dobra, co tu wypadło?
Dobra, co?
E, fire, firebomb. Okej, no to teraz ty.
Firebomb, dobra, proszę bardzo, masz szesnaście firebombów. Bomb? <laughs> Firebombów. Dobra, lecimy dalej, a ja mam yy, Potion Bomb. O, to ciekawe.
O, no to może być ciekawie.
Dobrze, dobrze, dobra, kolejna rzecz.
Dobra, to może teraz ty pierwszy wylosujesz, co?
Dobra, to teraz ja będę e, odpalał. Dobra, środek transportu. Zobaczymy, co to jest za środek transportu. Uwaga. Co? Jakąś przyczepę dostałem. O nie.
Okej, ja mam, czekaj. Ja mam vehicle crate, dobra, to ja sobie tutaj postawię.
No, a ty? No to weź, odpalaj. Dobra, mi się to nawet nie, nie przyda, nie?
Okej.
I co?
To tu znikło, <laughs> nic nie ma.
No weź, pokaż, pokaż, ja ci odpalę to.
A już postawiłem, nie? Znikło.
Aha, bo ja nie wiem...
Nie wiem, co się stało.
No nie wiem, dobra, nieważne, później to zrobisz. Kolejną rzeczą, jaką będziemy mogli wylosować, to są wandy, stary. Tutaj są akurat różdżki, bo oczywiście są lepsze i jest zdecydowanie jedna z gorszych. No i będziemy oczywiście zgodnie z tego Z jaką wylosowaliśmy różdżką będziemy przy, przypisywali do niej różne tak jakby czary. Dobra, to zaczynaj, stary, odlosuj.
Okej, dobra, co tu wypadnie?
Dobra.
Yy, advanced, advanced.
Jaką dostałeś?
Możesz sobie zobaczyć może.
Stary, najlepszą wylosowałeś różdżkę.
O, takie coś. Na lepsza? O, no to super, super.
Najlepsza.
Dobra.
Dobra, to teraz ja. Uwaga, uwaga. A ja mam najgorszą, stary.
Co tam masz?
Ja mam najgorszą, więc e, słabo. Dobra, to słuchaj, teraz ty musisz wylosować pięć razy, kliknąć pięć książek, wziąć tej o Advanced, a ja muszę Magic. Raz, yy, dwa, trzy, cztery, pięć.
Okej, dobra.
Okej, mamy to, mamy to. Uwaga, uwaga, mamy pięć tych. Apply, stary, i mamy Magic Wanda i oczywiście różne, różne ataki, więc na razie ich nie używaj. Teraz losujemy miksturę, więc ja już zacznę, stary. Yy, mikstura Noktowizji i... O nie, zepsuła mi się jedna, co? O nie, stary, te, te miksturki nie są do końca takie dobre. Losujemy kolejną rzecz, ja tutaj mam... Yy, Hide Chest? No nie.
O, co, czekaj, y, jakąś czarną ten, o, dobra, okej.
Yy, Dark Scorpion, o nie, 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 nie.
Okej, <laughs> super.
Dobra, czyli teraz bierzemy te rzeczy, które nam się tutaj wylosowały, proszę bardzo. Okej, i bierzemy, nakładamy na siebie, stary, w ogóle jak ja wyglądam, oh my god, jak jakiś oddrapaniec.
Okej, dobra, już mam. <laughs> Ja też strasznie dziwnie wyglądam, zobacz mnie, jestem cały czarny tutaj.
Zobacz na mnie, widzisz to? <laughs> Dobra, stary, co najważniejsze, teraz losujemy postać, więc uwaga, uwaga, napiszcie w komentarzach, która postać wam się bardziej podoba. Także uwaga, uwaga, kto losuje? Może ja, może ja, dobra, wylosuję, okej.
Dobra, zacznij, zacznij.
I ja mam Colt. Dobra, mam Colta, ty masz Leona, więc e, słuchajcie.
Dobra, to ja w takim razie jestem Leonem.
Także za momencik będziemy mieli osiem minut na zbudowanie własnej bazy i e, walkę. Także chwileczka e, i startujemy. No to co, Leon? Myślę, że mamy dosłownie osiem minut. Po ośmiu minutach zaczynamy walkę, więc moi drodzy, obstawiajcie, kto zbuduje, zbudował lepszą bazę podczas budowania i uwaga, uwaga, ja na razie nie będę widział, co zbudował Leon i, i Leon nie będzie widział, co ja i oczywiście walka po ośmiu minutach. To co, gotowy jesteś?
No tak, jestem gotowy, myślę, że możemy zaczynać.
No to jazda, moi drodzy, osiem minut, uwaga, uwaga, czas, start! Dobra, możemy zaczynać coś budować. W ogóle tutaj traktor Leona jest, na samym początku mieliśmy.
<laughs> No mam traktor.
Możemy tutaj sobie jeździć. Masz traktor, stary, i z moją przyczepką, więc chyba spoko. Dobra, budujemy bazę.
Dobra.
Yy, stary, ja muszę zbudować tak jakby tutaj yy, naszego Colta. Colt będzie wyglądał naprawdę nieziemsko, z takim małym uśmieszkiem. O, o, o. Dobra.
Dobra, jak ci tam idzie, bo mi to w sumie tak już zaczyna coś to przypominać, ci powiem.
No spokojnie, na razie jeszcze tylko jest kilka bloków na ziemi, ale to chyba będzie oczywiście zaraz e, się jakoś tutaj zrobi na fajnie, no, z fajnym jakimś pomysłem tego kolcika.
Okej, Colt ma czerwone, y, czerwone włosy, więc patrz, stack, y, na przykład dziesięć damy, y, albo nie, albo damy osiem, stack osiem, o, jest więcej, więcej, z dziesięć musimy dać, albo z dwanaście, o, i teraz jest git, dobra.
Dobra, ja to sobie myślę, jak to by wykombinować, żeby to jakoś fajnie wyglądało. No, jakoś to będzie, ci powiem, będzie spoko.
Jakoś to będzie, dokładnie, jakoś to będzie. Dobrze, ja muszę zerknąć, jak ten Colt mój wygląda. E, Okej, on ma tak jakby tutaj mm, takie bakobrody, coś w tym stylu. Więc trzeba mu to narysować. O, coś takiego. Tu. Dobra, pamiętaj, że Leon ma, nie wiem, na przykład ym, w zębach tego cukierka, nie? Żebyś, e, lizaka, nie?
Mhm, dobra.
Żebyś mógł to wykorzystać jakoś. Fajnie. Dobra. Tutaj pomyślmy, tak.
O dobra, właśnie coś takiego, o to mi chodziło. Dobra, super.
No ciekawe, co ty zrobiłeś, bo tak naprawdę mamy sześć i pół minuty zostało nam. Naprawdę osiem minut jest naprawdę mało, ale myślę, że powinniśmy dać zdążyć. Słuchajcie, czy, czy uda mi się zbudować?
No właśnie, nie wiem, czy zdążę, nie wiem, czy zdążę zrobić takie minimalne szczegóły właśnie, jak ten lizak, czy takie rzeczy, nie? Ale na razie pod, spróbuję podstawowo tak zrobić.
Tak, tak, tak. Podstawowo możesz to jakoś wykombinować, jak na razie mi się wydaje. Okej, zrobimy coś takiego. Leon, patrzcie, yy, ten Colt będzie miał takie bakobrody, fajnie, dobra, fajnie to będzie wyglądało. Tutaj włoski oczywiście. Yy, zobaczmy, jak on wygląda. Tak, i na środku ma tak jakby... O, coś takiego. Cyk, cyk, cyk. Pięknie. I teraz to. Dobra, to teraz tylko tu pocisnąć. Dobra, stare włosy od przodu są jako tako zrobione. Nie wiem, czy będzie jakoś to przypominało tego Colta. O, dobra, to teraz oczy, lecimy z oczami. E, słuchajcie, jak Colt wygląda?
No ja właśnie robię włosy właśnie.
O, dobra, tutaj jedno oko.
Dobra, ile jeszcze czasu zostało, matruner mi powie?
E, już ci mówię. E, pięć minut, pięć i pół minuty. Więc jest trochę czasu.
Okej, dobra, no to mało czasu.
Jest jeszcze trochę, czekaj.
Okej.
E, snow, wykorzystamy ze śniegu. E, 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 ze śniegu zrobimy mu oczy, stare, bo on jest, to jest akurat taki biały blok, fajny. Dobra, o. I węgiel. E, z węgla zrobimy oczywiście oczy, pyk, pyk, pyk. Dobrze, ej, ale epicko to będzie wyglądało. Nie, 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 muszę zamienić to, nie, to jest złe. Złe, złe, jakiego zeza miał stary. Oj, nie, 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 tak to nie może być. Dobra, zrobimy oczywiście w środku czarne, tutaj białe. O!
Dobra, jakiego bloku używasz do robienia twarzy? Bo się tak właśnie zastanawiam, nie wiem, może...
Ja na przykład glinę, to jest chyba glina, terakota, białą terakotę. I ona jest taka lekko jakby kolor skóry. O! Dobra, patrz, jedno oko jest mniejsze, drugie większe. Y, tutaj musimy zrobić jakby takie... O!
O.
O, ja może takie coś sobie wezmę. Myślę, że będzie to spoko całkiem wyglądać.
Dobrze. No ja jestem ciekawy, co ty tam wymyślisz, stary. Normalnie jestem ciekaw. O, zrobimy drewniane brwi. O, jest. Okej. Wow, ten Colt naprawdę fajnie wygląda. I tutaj zrobimy mu taki uśmieszek. O. O, będzie pięknie, stary. Naprawdę ci się spodoba mój kolcik. Dobrze, dobrze, dobrze. Idzie naprawdę całkiem nieźle. Zrobimy mu o, takiego koloru usta. O. Dobra, zrobimy może mu nosek taki.
Okej, dobra.
Lekko jakby. O. Fajnie. I tu jakby leżały jeszcze jakieś spluwki, ale możemy popracować nad jego włosami, słuchajcie. Na razie chyba się nie będę skupiał e, w ogóle kompletnie nad e, tutaj e, rodzajem włosów po bokach, dlatego zrobimy coś takiego. E, set redstone. O nie, redstone.
A słuchaj, drzwi...
No.
robisz też y, środek twojej postaci? W sensie, bo wiesz, to jako baza.
No właśnie tak się zastanawiam. Właśnie się zastanawiam, bo trochę to mi czasu zajmie, ale zrobimy...
Ja może zrobię takie <laughs> wejście w zębach. <laughs> Myślę, że to będzie całkiem śmieszne. Dobra, o taką jakoś zrobię.
Aha, no to jest dobry pomysł. Dobra, set redstone block. Redstone block miał być. O ja. Dobra. E, to jako tako, powiem ci, po japońsku wygląda. Jako tako. Mm. Dobra, tutaj zrobimy mu też włoski. Cyk, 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 cyk. Stary, to będzie naprawdę epicko wyglądało, fajnie. Yy, więc teraz tylko to po prostu tutaj dokończyć i uwaga, uwaga, naprawdę myślę, że będzie dzisiejsza walka e, naprawdę wyrównana, bo Kacperix, z tego co wiem, to tam dobrze klepiesz się na innych serwerkach i w ogóle sobie grasz.
No, zobaczymy, jak to pójdzie.
Chyba co?
Zobaczymy. Też jestem ciekaw.
No.
Także no.
<laughs> mm, może tu byśmy zrobili jeszcze taką...
Okej. O, właśnie, tego bloku szukałem. Dobra, w końcu go znalazłem, także sobie szybciutko teraz podmienię.
O.
Będzie to o wiele lepiej wyglądać.
Jakiego?
Właśnie białej terakoty, bo coś nie mogłem znaleźć, ale już mam.
Aha, bo ty chciałeś, ty pytałeś się właśnie mnie o tą białą terakotę, ale no już wiesz, dobra.
Także... Tak, tak, tak.
Yy, zrobię tak, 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 tak.
Już ją mam.
I chyba będzie gitarka.
Tutaj troszeczkę.
Wow, o kurcze.
Troszeczkę za wysoko to zrobiłem, ale no dobra, mniejsza już.
Ej, epicko mi, stary, wyszło, nie wiem jak tobie, ale będziemy musieli ocenić, więc drodzy widzowie, piszcie, jak wam się to będzie podobało. Mm, czy byście chcieli więcej zobaczyć takich odcineczków? Dobra, musimy zrobić teraz trochę w środku tutaj e, takiego, mm, jakby to powiedzieć, troszkę wzmocnień. Tutaj, o.
Właśnie też robię w środku, żeby to... Właśnie taką myślę, żeby takie wejście na górę może zrobić coś takiego.
O.
Zaraz zobaczę.
Pamiętaj, że World Editem można, można korzystać z World Edita, żebyś tutaj troszkę szybciej się budowanie szło.
Jasne, jasne.
O, pyk, dobra. I tu zrobię schodki.
O, takie coś.
Dobra, zrobimy tutaj schodki. Okej, tylko pamiętaj, nie, proszę nie stawiać żadnych obsydianów, tego wszystkiego, bo to jest jednak trochę nie fair.
Jasne, jasne, nie ma sprawy.
Jak będę chciał zniszczyć twoją bazę i nie będę mógł wejść, to będzie słabo, nie? Ym, dobrze, i teraz patrzcie. Yy, I zrobimy na niego taką małą, małą niespodziankę, jak będziesz chciał wejść do mojej bazy. O.
Ja też właśnie myślę coś takiego, co by ci tu zrobić, ale właśnie chyba wpadłem na pewien pomysł.
No. Możesz zdradzić.
Nie no, wiesz co, może lepiej nie będę zdradzać, zobaczysz jak wejdziesz, nie?
No możesz, stary.
<laughs> Zobaczysz jak wejdziesz.
Okej. Żeby tutaj nie było tak łatwo ci przejść, to oczywiście zrobimy coś takiego. Cyk, cyk, cyk. To nie możesz żaden y, nieproszony gość tutaj w, w, oczywiście wejść, także tak. Dobrze.
Dobra, wiesz co, ja sobie zrobię jednak tutaj na górze takie wejście małe, na, na dach. Mogę tutaj coś też zrobić na głowie tej postaci, tak jakby.
Jasne, jasne.
Taką fortyfikację. Dobra.
Jasne, zobaczymy, jaka jest twoja kreatywność, zobaczymy, co ty wymyślisz.
Co by tu...
Jak z twoją kreatywnością, stary. Dobra, i, i tak, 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 więc jest gitarka. Gitarka, o, dobra. I teraz, żeby tutaj wejść, słuchajcie, będziemy musieli przebiec tu, tutaj i dopiero tu mamy e, wejście do naszej bazy. Epicko. I tutaj zrobimy oczywiście... Stary, pięć sekund zostało.
pięć sekund? No nie gadaj, nie.
Tak, tak.
Nie. O ja cię, ja słyszę właśnie, no nie, koniec.
Słyszysz to? Koniec, koniec czasu, moi drodzy. Dobra, bierzemy oczywiście zaraz broń i zobaczymy, co zbudował z Leon. Okej, czas minął, więc trzeba zobaczyć, co zbudował Leon. Uwaga, uwaga, set zero i bang, okej.
No wiesz co, moje w porównaniu do twojego to jest jednak troszeczkę przepaść.
Co? Co to jest, stary? Co to jest?
<laughs> Mało czasu miałem, słuchaj, chciałem tu na górze jeszcze zrobić coś.
Stary, co to jest?
No to od tej strony tutaj ładnie wygląda, Matruner.
Oh my god. <laughs> No nie, normalnie nie mogę w to uwierzyć.
<laughs> Zobaczymy, Matruner, kto wygra <laughs> w naszej walce.
Okej, dobra, to teraz słuchajcie, musi, musicie ocenić moją bazę, bo moją widzieliście i teraz musimy zobaczyć Leona. Patrzcie, no co to jest w ogóle, ja to w ogóle nie przypomina bazy, stary, to jest w ogóle... Nie, no. A nie, czekaj, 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 czekaj.
Ale mam gdzie się chować, mam gdzie się chować.
Tu Leon ma buzię, o Jezu, aha.
Ma, o tutaj jest, o z tej strony jest wejście takie, tak jakby to powiedzieć, do środka.
O Boże, stary, a ja zapomniałem o wejściu normalnie, nie?
<laughs> No, u ciebie górą się wchodzi, trzeba jakoś w- wlatywać magicznie.
No nie. No jak? Jak to wlatywać magicznie, stary? Nie, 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 tak nie może być. Muszę zniszczyć tą terakotę. Okej, dobra, jestem na zewnątrz, patrzcie, no Leon wygląda całkiem, całkiem. No, nie, nie powiem, no nie, nie jest źle, słuchajcie. No to, to musicie ocenić oczywiście e, ba, e, głowę Leona, słuchajcie, do Ko- Colta. No to co, stary? E, proszę bardzo, tak na, ro na rozpoczęcie, miłe rozpoczęcie.
O. <laughs>
O ty, wow! Patrz jak tutaj ogniem.
Dobra, jak już zaczynamy, to zaczynamy.
Dobra, to co? Mm, czekaj, czy ja mogę tutaj coś... Czemu ja nie mogę używać żadnej swojej laski, stary? Co to jest? Patrz.
O kurde, mi tu się jakiś...
Wow.
O, dobra, okej, działa, wszystko jest git.
Okej.
O, no kurde.
Wow, ale prosto w głowę dostałem. Dobra, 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 spokojnie, spokojnie. Mikstura Noktowizji.
Dobra, też sobie tutaj zejdę.
Okej, dobra, wyrzucam to. No to chodź, stary, no to możemy zaraz zacząć naszą walkę. Zobaczymy, kto wygra, słuchajcie, bo mm, przyznajecie jeden punkt oczywiście za to, za bazę. Jeden punkt jest za oczywiście walkę, więc y, oceniajcie. O kurczę, patrzcie, Kacperix, co tutaj robi. Dobra, narrator de- dezaktywowany i to co, stary?
Dobra, okej, to w takim razie lecimy.
Wow. O, tylko pamiętaj, że masz szesnaście tego, żebyś tak nie, nie, nie szarżował. Okej.
Jasne, już mało mi zostało, ci powiem, nie? Kurde, ty tak weszłeś sobie.
Okej. Wow! Nie, stary, nie!
O to chodziło, dokładnie, o to chodziło.
Co ty narobiłeś mi tutaj? O nie!
Myślałem, że się nie połapiesz, ale o kurde.
O! O ty!
Dobra, teraz muszę cię tam pokonać.
O ty, patrzcie, co on mi tu zrobił! Co za gościu!
Okej, jakieś magiczne czary, wszystko.
O kurczę, dobra, szybko, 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 trzeba tutaj się jakoś wydostać stąd, szybciutko, szybciutko. Stary, zginąłeś czy nie?
No nie gadaj, że ty się tam... Nie, nie zginąłem.
Nie zginąłeś?
E?
Nie wiem, jak to jest możliwe, ale powiem ci szczerze, że ty... Nie wiem, czy mi przygotowałeś coś jeszcze dodatkowego. W ogóle, czemu ja tutaj nie mogę nic postawić? Halo?
Zobaczysz, zobaczysz.
Czemu ja tu nie mogę nic postawić? O lol. Co jest tu zro... Co ty tu zrobiłeś? Co ty ze mną zrobiłeś?
Nie no. <laughs> Czekaj, pomogę ci wyjść może.
Patrz, tu się wszystko zamroziło. O kurczę, no.
Serio? A, bo ja użyłem, użyłem takiego czaru z tej różdżki.
Jakiego?
Czekaj, to się nazywa...
Że nie można tu nic zbudować, stary.
Tak, tak, było takie coś, dokładnie.
No kurczę, no dobra, to było potężna jakaś magia, stary, to już jakaś wyższa magia. Okej, no to chodź, gdzie ty jesteś? Gdzie uciekłeś ze swojej bazy, czy co?
O, tutaj.
O, tutaj jesteś!
<laughs>
Okej, dobra, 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 okej, okej. O ty, patrz!
Okej, ale mam kozacki miecz.
O! No, powiem ci szczerze, że ja też chyba. Ile masz serduszek?
No, połowa serc mi została, a tobie?
Ile ci dobra? O, mi, mi też!
Tak, na pewno.
No, <laughs> nie.
<laughs> Oj, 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 nie.
O, o, jest jeden zero, słuchajcie, patrzcie, jaki napad piękny zrobiliśmy na niego. Okej, dobra. Stary, wow, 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 widzę, że tutaj ładnie na mnie naskoczyłeś. O ty. Dobra, bomb of smoke.
Ale super jest ta różdżka, ci powiem.
Dobra, a czemu ja nie mogę aż tak...
O.
O!
Dobra, teraz przejdziemy trochę na twój teren.
O, proszę bardzo, proszę bardzo, zobacz. Ja mogę tutaj teraz zamrażać, no. I co?
Okej, dobra.
Gdzie ty jesteś?
Zaraz do ciebie przyszykuję, słuchaj.
No chodź, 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 kolego. Dobra, do trzech zginięć, zobaczymy.
Narrator czyta wszystko.
No nie, znowu ten narrator!
W ogóle to nie chcę... O.
Wow, stary, lecimy, lecimy, lecimy. Ty, co to jest za ten? To w ogóle nic mi nie daje. O kurcze.
Dobra, muszę cię pokonać, czekaj. To ile ci serc zostało?
Thunderstorm. Wow.
Wow, co to jest?
Wow.
Czekaj. Wow, dobra.
Ale to jest epickie. Ile masz serduszek, ziomek?
Ale to jest kozackie. No, wiesz co, nie chcę ci nic mówić, ale w sumie to mam całe, nie?
O kurczę, to może to jesteś odporny na tą magię moją, ty.
<laughs> Wszystkie. W ogóle ci tutaj...
Wow, ale mnie wywaliło.
Coś ci to zabiera?
Okej. No coś tam zabiera, coś tam zabiera.
Serduszko tutaj, to ja ci teraz to... To tylko ty chyba.
Okej, smoka rzucam ci.
Super to jest.
Okej. O!
Dobra.
Dobra, zaraz się zbliżyć do ciebie.
Już teraz mam pomysł, jak cię pokonać.
O, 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 tak jest. Patrz, stary. I teraz, teraz do końca, do końca lecimy z nim. O, i pięknie, pięknie.
O ja cię...
I co, coś dostajesz, czy nie, stary?
Schodzą ci w ogóle te serduszka, bo ja tu umieram już.
Nie, no mam dwa serduszka, dwa serduszka. O!
O nie!
Jest, patrzcie, patrzcie.
Dobra, muszę cię pokonać.
O kurde, jeszcze chwila. I już zaraz kończę, kończymy z nim.
Muszę cię pokonać.
O, jest, stary, jest, jest, jest!
Nie. Ile ci zostało serduszek, Matruner?
Pięknie, pięknie, stary. No, no połowa gdzieś, coś takiego. No musisz bardziej się postarać, kolego.
Kurde, to ja mam jakieś... Słabe mam jakieś tutaj te czary, wszystkie miecze i w ogóle.
No nie wiem, stary, może ja mam...
Chyba jednak masz lepsze rzeczy ode mnie.
<laughs> Nie wiem, mi się wydawało, że na pewno będą gorsze niż twoje, ale widocznie coś tutaj lepiej działa. To wszystko. Okej, o!
O nie, mi, mi się różdżka zużyła, słuchaj.
O nie, dobra, to ja jeszcze trochę mam tej różdżki swojej. Okej, strzał w niego, patrzcie, pyk, pyk.
Dobra, nie trafisz we mnie, nie uda ci się.
Dobra. Mikstura leczenia, dobra, mamy miksturkę leczenia, więc jest spoko. Stary, masz ostatnie życie, musisz mnie jeszcze trzy razy pokonać, żeby wygrać. A ty, patrz, proszę bardzo.
Ja chyba nie mam szans, ten twój miecz to jest jakiś...
Albo chodź, zawalczymy u mnie w bazie, zobaczymy, jak ci pójdzie. Chodź, chodź.
Dobra, cho- o kurde, ile tutaj kaktusów masz.
O, właśnie o to chodzi, zapraszam, goń mnie teraz ty, stary. No, go, proszę mnie gonić. No. O, właśnie, o to chodziło, do kaktusa, do kaktusa. O, zaraz ja zginę przy tych kaktusach. O kurcze.
Dobra, musisz zginąć w końcu.
O, o, o.
Twoje własne kaktusy cię pokonają.
No nie pokonałem, stary. O, proszę bardzo. O, i smoka rzucam. Freeze, freeza, free, atak freeza.
O ja cię jestem...
Dobra.
Ale mam teraz dziwne pole widzenia, słuchaj, po tym frizie.
<laughs> Proszę bardzo, zamrożę cię, patrz.
Ej, nie mogę się ruszyć.
No i pięknie, patrzcie, i mamy oto wygrana, słuchajcie, w dzisiejszym odcinku, także zobaczcie, moi drodzy, yy, został zamrożony, kolejny raz został zamrożony i jest w kaktusie, więc ciekawe, czy mu się uda cokolwiek tutaj zrobić.
<laughs> O, jest. A nie, jednak nie.
O, o ty, patrz, jak mnie strzeliłeś, stary, o ty, o ty. Dobra, Kacperix, leżysz, leżysz? Ile ty masz serduszek, stary, co się z tobą?
No właśnie, teraz trochę sporo, ale już chyba to będzie po mnie jednak.
O kurczę, dobra, dobra. Nie uciekaj, nie uciekaj z mojej bazy, stary. Nie ma takiej opcji, nie uciekniesz. Nie uciekniesz, nie uciekniesz. Nie uciekniesz przed zagładą, okej?
O ja cię. Ile masz serduszek?
Ja...
Ile masz serduszek? Ja mam...
Dwa mi z zniknęły.
Bardzo mało mam.
Nie wiem, dlaczego ja mam aż tyle...
Tobie dopiero dwa? I ty masz jakąś zbroję świetną.
No?
Moja zbroja jest słaba jednak.
Nie, nie wiem, bo musimy to oczywiście sprawdzić, nie mam pojęcia. Dobra, to co jest to? Dlaczego ty jeszcze żyjesz? Stary, przecież...
Ale ja się wolno ruszam teraz.
No nie! Ja nie mogę. Dobra, freeze. Dobra, musiałem cię zamrozić.
No nie, znowu?
Musiałem cię zamrozić, stary, sorry. Czemu ja się ciągle palę? Dobra, atak, atak, atak.
Taki miecz mam.
O, już twoja główkę widać, stary.
No nie.
Jest, jest, słuchajcie. Pokonany, oh yeah. Także moi drodzy, w dzisiejszym odcinku wygrywa Colt. Słuchajcie, napiszcie w komentarzach, bo to od was zależy oczywiście, jak wy wypadnie oczywiście mm, na tle Bazy, yy, właśnie tutaj baza Colta i właśnie Leona, więc moi drodzy, zostawiajcie oczywiście łapeczkę w górę, napiszcie w komentarzach, jak wam się podobała moja baza. I nie wiem dlaczego, stary, w ogóle tą zbroję już doszczętnie zniszczyłeś, więc prawie, prawie byś wygrał. O.
No, u mnie już zniszczyłeś troszeczkę na początku tą zbroję nawet.
No, dobra, stary, powiedz mi tak, na samym początku, która baza ci się najbardziej podoba?
Szczerze, to twoja jest piękna baza, nie?
No mi też mi się wydaje, że moja jest trochę lepsza.
Ja nie miałem za bardzo pomysłu, jak to zbudować, słuchaj.
Troszeczkę, tym bardziej, że no jest większa i więcej szczegółów.
No, twoja jest duża bardzo.
E, a oczywiście, oczywiście wygrana jest Colta, więc moi drodzy, e, rzecz jest jasna. Oczywiście wygrywa Colt, także Colt przechodzi do kolejnej rundy, do półfinału, także zobaczymy, co będzie w kolejnym odcinku. A jeśli chcecie zobaczyć kolejny odcinek, wbijajcie jak najszybciej sześć tysięcy łapek w górę i zobaczymy, jaka postać z Brawl Stars będzie najpotężniejsza. Był ze mną Kacperix, trzymaj się stary, do zobaczenia, żegnajcie drodzy widzowie i hejo!